Można by śledzić dalej te procedury maksymalizacji u Schoenberga, zwłaszcza wtedy, kiedy Schoenberg porzuca swobodny styl techniczny muzyki ekspresjonistycznej po to, żeby zacząć komponować w o wiele dokładniejszej technice dwunastotonowej. Schoenberg był zbyt wybitnym kompozytorem, żeby zdać sobie sprawę z tego, że wyzbycie się części przynajmniej tradycyjnych środków wypowiedzi muzycznej doprowadziło także w jego własnej twórczości do stanu, który trudno wybitnemu artyście tolerować, do stanu, by tak powiedzieć, zupełnej arbitralności środków. Do stanu, w którym nie sposób znaleźć kryteria spoistości utworu muzycznego. Adorno, interpretując Schoenberga, zresztą specjalnie lubił się odwoływać do paradoksów zawartych właśnie w tej wczesnej twórczości ekspresjonistycznej, w tych dziełach sztuki, które nie spełniają żadnego z tradycyjnych wyznaczników jakości dzieła sztuki, w których nie sposób znaleźć kryterium ich spójności, kryterium ich komunikatywności. Dla samego Schoenberga jednak, w przeciwieństwie do wielu interpretatorów, zdaje się, że był to problem. Nie bez powodu więc w połowie lat 20. Schoenberg zaczyna pracować nad techniką kompozytorską, nad systemem dźwiękowym, który mógłby zastąpić porzucony przezeń system dur i moll jako podstawowy środek organizacji. Efektem jest tego to, co nazywamy techniką dwunastotonową i w czego szczegóły nie musimy tutaj, techniczne właśnie szczegóły, wchodzić. Ważniejsze jest dla nas to, że jest to sięgnięcie ponad romantyzmem do najbardziej rzemieślniczych ideałów precyzji, dokładności warsztatu, ponad podmiotowości nie wypowiedzi artystycznej, ale techniki, w której dopiero się może realizować ekspresja podmiotu. Dość trudno powiedzieć, jak traktować utwory Schoenberga z połowy lat 20. Czym one właściwie były? Właściwymi dziełami sztuki, czy tylko i wyłącznie metamuzyką, prezentacją w formie traktatu dźwiękowego nowej techniki, która potem dopiero miała być aplikowana. Zresztą charakterystyczne, że Schoenberg przestrzega dokładnie reguł tej techniki tylko w tych utworach, gdzie ją po raz pierwszy prezentuje. A później, jak na wybitnego twórcę przystało, w przeciwieństwie do własnych uczniów, nie ma skrupułów z łamaniem wszelkich reguł, jakie sam do nowej techniki stworzył. Ale żeby łamać regułę, trzeba mieć najpierw regułę. I z tego Schoenberg sobie doskonale zdawał sprawę. Inna jeszcze maksymalizacja, jaką można u Schoenberga dostrzec. Troszeczkę przesadzając, można by powiedzieć, że Schoenberg miał dwa języki opisu swojej własnej twórczości. Jeden, który wykształcił jeszcze w Wiedniu, później także działając w Berlinie, który wiązał się z postulatami nowej muzyki, który aplikował retorykę postępu artystycznego, język wielokrotnie arogancki, w którym Schoenberg potrafił się przedstawiać jako nie tylko prorok nowej muzyki, ale właściwie jedyny twórca, który wie, co w muzyce w tej chwili dałoby się zrobić. I to także jest maksymalizacja myślenia romantycznego. Niemal wszystkie terminy, jakie tutaj u Schoenberga spotykamy, cały ten Język progresywnego rozwoju muzyki, język myślenia o przyszłym dziele sztuki, to jest język tak zwanej Neue Deutsche Schule, język niemieckiego późnego romantyzmu, środowisk weimarskich skupionych wokół tradycji wagnerowskiej, wokół Ferenca Liszta, zresztą włączających nie tylko kompozytorów niemieckich, chociażby Bedřich Smetana, którego prawem kaduka uważa się dzisiaj za narodowego kompozytora czeskiego. Był jak najściślej powiązany właśnie ze szkołą nowoniemiecką i z wszystkimi jej ideałami. Zresztą wiemy, że z językiem czeskim do końca życia sobie nie poradził. I nie tutaj tkwiły jego właściwe inspiracje twórcze. Zna więc myśl o muzyce ten język ekstremalnego progresywizmu na kilkadziesiąt lat przed Schoenbergiem i jedyne, co Schoenberg może tutaj zrobić, to zawłaszczyć ten język, wykorzystać go jako retorykę obrony własnej twórczości, a nawet jej absolutyzacji w stosunku do twórczości innych. Przy czym może wiązane jest to, jeśli już się bawić w psychologię twórcy, to jest zawsze niepotrzebne, ale to tylko takie prywatne podejrzenie, powiązane z pewną frustracją. Schoenberg był świetnie świadom rangi własnej twórczości, a przecież do II wojny światowej właściwie tej twórczości nie towarzyszy recepcja. Wystarczy wskazać, że Elias Canetti, mieszkający w Wiedniu i mieszkający tuż obok Albana Berga, dowiedział się o twórczości Schoenberga w Berlinie, ponieważ w Wiedniu nigdy o niej nie usłyszał. To może doprowadzić do stworzenia w ramach obrony własnej twórczości języka niemal proroctwa, który widzi w niej tylko i wyłącznie jedyną drogę rozwoju. Ale doceniony Schoenberg, który jest już w Stanach Zjednoczonych po jego emigracji, opisuje swoją twórczość inaczej. Amerykańscy studenci, którzy przychodzą na wykłady do Schoenberga jako do apostoła nowej muzyki, są zwykle straszliwie zaskoczeni tym, że Schoenberg wykłada głównie Beethovena. Nie mówi niemal nic o muzyce nowej, a pytany o własną twórczość mówi, że jest tylko jednym więcej kompozytorem niemieckim. W tej linii, która jego zdaniem wiedzie od Bacha. I to też nie jest przypadkowe, ponieważ jego dodekafonia da się traktować jako maksymalizacja ideału, który się rzeczywiście pojawił u Bacha, którego Bach nie wypowiedział w swojej korespondencji, ale który zrealizował w dziełach, w Kunst der Fuge, w wariacjach kanonicznych i tak dalej. Właśnie ideału kompozycji z jednego jądra. Kompozycji absolutnie spójnej, która daje się wyprowadzić jak Musikalisches Opfer na przykład z jednej formuły melodycznej. Bez względu na jej rozpiętość, stopień złożoności. To jest coś, do czego Schoenberg dąży. Oczywiście tradycja niemiecka oznaczała też dla Schoenberga, i to go przeciwstawia właściwej awangardzie, tradycję kunsztu, tradycję kultu rzemiosła, tradycję umiejętności technicznych, kompozytorskich doprowadzonych do Apogeum. W sławnym filmie Alchemik, który jest jednym gigantycznym wywiadem z Glennem Gouldem, Glenn Gould wymienia Schoenberga jednym tchem z Bachem pod terminem Master Technician. Słusznie widząc w późnej twórczości Schoenberga dążenie do maksymalizacji kolejnego ideału artystycznego, który jednak doprowadzony do ekstremum przestaje przypominać to, co znaliśmy z tradycji. Się oczywiście pojawiają paradoksy. Czym właściwie jest kunszt Schoenberga? To może nieuczciwe kopać twórcę, który sam miał z tym olbrzymi problem, ale powiedzmy to na głos. Jeśli Schoenberg tworzy niezwykle skomplikowane operacje kontrapunktyczne, operacje na tematach i tak dalej, to jaki właściwie jest w tym kunszt, skoro nie ma regulacji harmonicznej, skoro fuga nie musi się zgadzać w pionie, skoro niezależne linie melodyczne nie muszą się układać z współbrzmienia, które tworzą logiczne następstwo akordów. Nie bez racji wielu historyków muzyki zwraca uwagę, że prawdziwe tour de force techniczne, jakim jest twórczość Schoenberga, jest jednocześnie pewnego rodzaju mistyfikacją, że brak tej regulacji harmonicznej czyni każdy najtrudniejszy zabieg, to co było arcydziełem technicznym Bacha u późnego Beethovena, zabiegiem pustym, który osiąga się łatwo i który w sposób niezwykle skomplikowany wygląda na papierze, a który bynajmniej nie wiąże się z rzeczywistym rozwiązaniem problemu technicznego. Może stąd ta nieustanna tęsknota Schoenberga za tradycyjnym językiem dźwiękowym, który nawet w jego najbardziej radykalnych utworach wkrada się tylnymi drzwiami. Obecny jest chociażby jako rodzaj wspomnienia i to bardzo nostalgicznego.